Cześć kochani, dzisiaj nowy film na temat kotłowni, na temat tego, co tutaj się wydarzyło, jakie przeróbki musieliśmy zrobić, czego nie przemyśleliśmy. Także po nowym roku takie znowu małe problemy, ale słuchajcie, nie ma takiej rzeczy, której nie dałoby się naprawić, której nie dałoby się rozwiązać, więc z takim pozytywnym nastawieniem wchodzimy w ten nowy rok. Także z takim pozytywnym akcentem zapraszam Was do oglądania. Przed rozpoczęciem zapraszam jeszcze do subskrypcji kanału i możemy zaczynać. Jak się kogoś zaprasza do swojego domu, to e, tak mnie uczono, że powinno być posprzątane. No muszę Was przeprosić za ten ogromny bałagan i burdel, już bym nazwała, bo inaczej chyba tego się nie da nazwać. No ale tak to tu wygląda, na razie tu nie sprzątamy, bo, no bo po prostu jest jeszcze trochę rzeczy do zrobienia. No ale tłumaczę się, no po prostu jest bałagan, za co przepraszam. Słuchajcie, e, mamy tutaj taką sytuację, że mm, jednak postanowiliśmy zdecydować się na zmiękczacz wody. E, O tym dlaczego, co i jak nagram osobny odcinek, bo jest to dosyć fajny temat i myślę, że warto o tym pogadać. Niestety, jak się okazało, czego w sumie nie wiedzieliśmy, bo nie wiem, jakoś nie wpadliśmy na to, do zmiękczacza są potrzebne, jest potrzebny odpływ kanalizacji, ponieważ tam są tak zwane popłuczyny, które co jakiś czas taki zmiękczacz wody wypluwa i potrzebujemy właśnie gdzieś te skropliny, gdzieś te popłuczyny odprowadzić. U nas, jak możecie zobaczyć, nigdzie na żadnej ścianie odpływu nie ma. Jedyny odpływ, jaki tutaj mamy, to jest na samym środku pomieszczenia i jest to kratka. Jak możecie zobaczyć, my już mamy położone kafle i myśl o tym, że mamy je skuwać, doprowadzała mnie po prostu do szaleństwa, więc powiedziałam sobie, że na pewno, na pewno nie. Musimy to wymyślić w inny sposób. No i już tutaj były myśli o rezygnacji z tego zmiękczacza, ponieważ no stwierdziliśmy, że dobra, może jednak nie będzie tak źle, może jednak ta woda nie będzie taka twarda. No ale jednak później okazało się, że e, trzeba też zrobić to rozwiązanie, o którym Wam zaraz powiem, przy rekuperacji. Jak mogliście <laughs> w ostatnich odcinkach też e, jakby u nas słyszeć, to my mamy rekuperację do powieszenia tutaj w tym miejscu i do tej rekuperacji też potrzebny będzie nam odpływ skroplin. Taki odpływ skroplin mieliśmy w planach wyprowadzić na elewację z zewnątrz. No i tutaj z tego, co rozmawialiśmy z panem, to jest to rozwiązanie do zrobienia jak najbardziej. Natomiast z minusów. Na pewno byłaby widoczna rurka na elewacji. Oczywiście moglibyśmy ją w jakiś sposób zamaskować, więc to jest najmniejszy problem. Ale e, samo odprowadzenie mogłoby być na dwa sposoby. Albo po prostu tak jak od klimatyzacji wyciągnięta rurka i wiecie, spływająca woda na kostkę, na mm, jakby opaskę z kostki. No i wtedy jak najbardziej e, byłoby tam jakieś takie małe lodowisko, czego chcielibyśmy uniknąć. Co prawda od rekuperacji podobno tych skroplin nie ma wiele, natomiast no, takie rozwiązanie średnio nam odpowiadało. Kolejnym rozwiązaniem było to, żeby wpuścić tak jak się robi na przykład przy rynnach, do ziemi. Zrobić jakiś tam drenaż z kamieni i w ten sposób sobie poradzić. Natomiast no to też było takie rozwiązanie, no o, taka ostateczność można powiedzieć, nie? E, też problem z przymarzaniem mógłby się pojawić, no bo jest to jednak na zewnątrz, więc tutaj myśleliśmy już znowu o jakimś kablu grzejnym. Tam nie za bardzo mamy wyprowadzone, wyprowadzony prąd, więc tutaj też musiała być kolejna kombinacja, także odpuściliśmy. No i pan od rekuperacji razem z panem od hydrauliki wymyślili, że przecież można zrobić to za pomocą pompki. E, wiem, że niektórzy będą pisać, że być może ta woda będzie się cofać. No tutaj jakby mamy tego świadomość, że może tak być. Natomiast w rekuperacji jest, nie jest to problem, bo będzie tam zabezpieczenie. Natomiast jeżeli chodzi o te popłuczyny, no to hydraulik powiedział, że też to naprawdę nie jest duży problem i że to generalnie nie powinno się cofać. Takie rozwiązania robią bardzo często, gdzieś na przykład kiedy, nie wiem, z jakiegoś pokoju robi się gabinet kosmetologiczny e, i trzeba nagle zrobić zlew, a tam nie ma, wiecie, ani odpływu, ani dopływu wody, więc wtedy robi się właśnie taką pompkę, która em, pompuje wodę do góry. W naszym przypadku będzie to około półtora metra, no bo tutaj będzie powieszona rekuperacja, także naprawdę nie jest to duża wysokość. I tam, jak możecie zobaczyć, mamy puszczoną rurkę, która idzie bezpośrednio do kotłowni. W kotłowni wygląda to w ten sposób, że mamy zrobiony właśnie um, odpływ w ścianie u góry, powyżej, um, powyżej profili U D. No i ten e, odpływ idzie sobie tędy. O tutaj możecie widzieć. I on idzie, słuchajcie, do toalety. Nie wiem, jak wam mam to pokazać. Pójdziemy sobie do toalety bezpośrednio. Wychodzi o tutaj i jest wkuty w ścianę. Już mamy częściowo poszpachlowane to i idzie do e, odprowadzenia do mm, zlewu w toalecie. Także tak to sobie rozwiązaliśmy. Mamy nadzieję, że to rozwiązanie okaże się być w porządku i mamy nadzieję, że jednak mimo wszystko nam się to sprawdzi. No to było tak naprawdę jedyne rozwiązanie, które hmm, mogliśmy zrobić i które byłoby takim sensownym rozwiązaniem, żeby, wiecie, nie kuć i nie psuć. To rozwiązanie niestety nas troszeczkę odsunęło dalej od terminu montażu, pom- montażu pompy ciepła, no bo tutaj mm, panowie musieli mieć dostęp właśnie do tego, żeby hydraulik musiał mieć dostęp do tego, żeby zrobić tutaj to odprowadzenie. Jeżeli byśmy to zamknęli sufitami, no to byłoby to e, słabo. Także tu już e, zaczęliśmy robić profile, będziemy je kończyć w tym tygodniu, myślę. E, przykręcimy sobie tutaj płyty. Nie mamy co prawda takiej wiertarki ze sprzęgłem, która najlepiej się sprawdza do, mm, do kręcenia regipsów, więc będziemy sobie musieli na razie chociaż w tym pomieszczeniu poradzić jakoś inaczej. Później może postaramy się pożyczyć od kogoś albo, nie wiem, wynająć taki sprzęt, żeby było łatwiej na cały dom Oskarowi to robić.
Natomiast jeżeli zrobimy sufity, no to praktycznie kotłownia będzie już skończona, pozostanie nam tylko pomalować ściany. Robimy tutaj na biało jakąś zwykłą farbą, bez szaleństw. Częściowo już mamy tutaj poszpachlowane, tutaj było też dosyć sporo przeróbek. Pokażę Wam jeszcze tu, że tutaj robiliśmy, dorabialiśmy gniazdko, też właśnie pod uzdatniacz wody, pod ten zmiękczacz, bo na tej ścianie nie mieliśmy żadnego gniazdka. Nie pomyśleliśmy o tym, a uzdatniacz, zmiękczacz musi być przy licznikach, więc tutaj to gniazdko było nam potrzebne. Też nie wiem, czy jest ono w idealnie dobrym miejscu, być może mogłoby być troszeczkę bardziej w prawo, ale spoko. Tutaj już najwyżej zrobimy sobie to na przedłużaczu. To jest tylko kotłownia, więc tutaj nie musi być idealnie. No i jak pomalujemy, to znaczy wcześniej zrobimy jeszcze fugę na kaflach, bo tego nie ma, no i damy jakieś listwy. Kupiłam takie bardzo fajne listwy przyklejane. Zobaczymy, jak one się sprawdzą. Raczej na cały dom bym się nie pokusiła, żeby tego mm, robić, natomiast na samą kotłownię czemu nie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie fajne i proste rozwiązanie. Wtedy będziemy montować pompę ciepła, no i będzie tu się działo w tej kotłowni dosyć sporo. Także tak na ten moment to wygląda. Nie popełniajcie naszych błędów. Jeśli chodzi o kotłownię, to zawsze tam zróbcie jakiś odpływ, bo tak naprawdę to się zawsze przyda. My nie zrobiliśmy tego, też rozmawialiśmy z hydraulikiem. To hydraulik powiedział, kurczę, no, że was nie zapytałem, wy też nie mówiliście. No tak, no wina, słuchajcie, leży zawsze po obu stronach, jak to mój wujek mówi, e, albo po stronie kobiety, albo po stronie teściowej. <laughs> Więc jeśli chodzi, słuchajcie, o kotłownię, to e, róbcie odpływ, róbcie dużo gniazdek, bo nigdy nie wiadomo, co tutaj będziecie chcieli zrobić. My nie zrobiliśmy tego odpływu z racji tego, że mm, nie robiliśmy tutaj zlewu, który teraz myślimy sobie, że bardzo fajnie byłoby jednak zrobić. Z tego względu, że Oskar dosyć sporo grzebie w garażu, dość często, więc e, no niestety będzie wchodził mi do łazienki i brudził pewnie zlew. E, Tylko my tutaj na początku zastanawialiśmy się w zasadzie, gdzie dać ten zlew i czy w ogóle dawać, natomiast no tutaj u nas w tym garażu nie ma jakoś super dużo miejsca. Też chcemy, żeby było tutaj miejsce do jakiegoś ewentualnego majsterkowania, także tak naprawdę no, nie było jakiegoś dobrego miejsca, żeby to zrobić. Kotłownia okazała się za mała. Tak samo jeśli chodzi, słuchajcie, o tą ścianę w garażu, uważamy, że no jest zrobione słabo, jeżeli chodzi o te skrzynki, bo tak naprawdę to jest taka nasza ściana, na której mogliśmy tutaj cokolwiek zrobić, na zasadzie, nie wiem, powieszenia jakichś rowerów, półek i tak dalej. A w tym momencie bardzo to sobie ograniczyliśmy. Moglibyśmy moim zdaniem wtedy, jak robiliśmy te rozdzielnie, przenieść je na tą ścianę. One by tutaj zdecydowanie lepiej się sprawdziły. Natomiast no, elektryk nam tak podpowiedział, żeby to było blisko drzwi, w razie, wiecie, awarii jakiejś czy czegoś, to zawsze sobie tutaj przyjść i te korki e, pstryknąć. Także posłuchaliśmy się jego, może niekoniecznie potrzebnie. Nie wiem, może na tej ścianie by się to zmieściło, chociaż tutaj Tutaj, no nie wiem, są zrobione, wygląda to jak wygląda, trudno, będziemy kombinować, słuchajcie, już później, jak będziemy się urządzać, ale pokazuję Wam to, żeby może ktoś sobie zrobił lepiej niż my, bo po to tak naprawdę jest ten kanał. A my, jak będziemy może kiedyś budować drugi dom, to będziemy już wiedzieć, jakie błędy popełniliśmy, no i tyle. W zasadzie to wszystko, co chciałam Wam w tym filmie pokazać, taka krótka aktualizacja dotycząca tego, co się działo u nas na budowie i dlaczego nie mamy zamontowanej tej pompy, bo troszeczkę pracy tutaj i rozkmin było na temat tego właśnie, jak to rozwiązać, żeby było dobrze. Pokażę Wam oczywiście w następnych odcinkach, jak ta pompka jest zrobiona, jak to wszystko jest zamontowane, a za jakiś czas pewnie powiem, jak się sprawdza. Taki e, koszt pompki to jest około czterysta pięćset złotych, także nie najgorzej i tak jakbyśmy się mieli przekuwać przez elewację, e, no to pewnie wyszłoby podobnie, także, także jest spoko. Dajcie znać, czy słyszeliście o takich rozwiązaniach, a może macie je gdzieś u siebie, e, no i czy są fajne, czy nie. Dzięki bardzo za oglądanie, do zobaczenia następnym razem, cześć!